Agnieszka Milewska, autorka kryminałów, pisarka, powieściopisarka jest moim gościem w magazynie Pod Lupą. Spotykamy się trochę ponad pół roku po premierze pierwszej powieści, a tu, proszę Państwa, już powieść druga, znamy datę premiery, więc Agnieszka, zdradzisz?
Tak, to już wczoraj ogłaszałam na Facebooku, że premiera będzie piątego grudnia. Będzie to przedstawione też na Targach Dobrej Książki we Wrocławiu, więc jadę z nowością i, i tam będzie ta premiera taka, taką nówką wrzucona w między inne książki, między inne premiery. piątego grudnia premiera Zaplątanej w porwanie, drugiej części serii Zaplątana i tyle.
No właśnie, ale kto nie może się doczekać, to można książkę już kupić na stronie internetowej wydawnictwa, nowego wydawnictwa, innego wydawnictwa.
<laughs> Tak.
Jest już link i można, proszę Państwa, kliknąć, dodaj do koszyka i czekać niecierpliwie na, na wysyłkę.
Kupisz przy sprzedaży. Mhm. Od wczoraj została uruchomiona przed, przedsprzedaż na wersję papierową i też na e-booka, więc jeśli ktoś ma ochotę, to wchodzi tam w link, kupuje i, i właśnie czeka na, na swoją książkę.
No właśnie, ale od początku. Co możemy powiedzieć o treści yy, książki Zaplątana w porwanie? Yy, Wiemy, że są to ci sami bohaterowie, przynajmniej część yy, bohaterów. Jest Wilk, jest Magda, yy, są, jest grupa przyjaciół. No i co jeszcze możemy powiedzieć? Co możesz zdradzić, tak żeby zachęcić, a nie powiedzieć wszystkiego?
Starałam się w ogóle, żeby ta seria była połączona, no bo wiadomo, jest to seria, ale żeby każda książka opowiadała inną historię. Więc każdy, kto sięgnie po drugą część, niekoniecznie musi czytać pierwszą część, chociaż fajnie by było, bo w pierwszej części oni tam się wszyscy poznają i tam też są relacje między tymi bohaterami. Natomiast druga część to jest zupełnie inna historia, ona jest trochę mocniejsza od pierwszej części. Tam zaczyna się od tego, że siostra Doroty, czyli tej przyjaciółki Magdy, <clears throat> zostaje porwana. No i Magda, jak to Magda, oczywiście rzuca wszystko, biegnie na pomoc, pakuje się jak to Magda w kłopoty, zupełnie niespodziewanie. Tytuł Zaplątana zobowiązuje, więc ona się wplątuje. Tak, tak, niespodziewanie w poważne, w naprawdę bardzo poważne tarapaty, gdzie no, jej życie jest w niebezpieczeństwie i też zbiera tam trochę batów.
Cecha charakteru zaplątana.
Ostatnio słyszałam wypowiedzi autorów właśnie z innych targów, że każdy bohater niestety musi cierpieć, <laughs> niestety musi trochę oberwać, więc Pisarze tych swoich bohaterów głównych trochę poniewierają. No i Magda też trochę tam dostaje. Oczywiście Wilk rusza na pomoc i też um, jest więcej w tej książce Wilka, jest więcej trochę Marka. Wilk uruchamia swoje kontakty z przeszłości, bo to jest taka postać, to jest w ogóle moja ulubiona postać. Właściwie nie Magda, tylko Wilk.
Czarny charakter z dobrym sercem.
Taki, on jest bardzo nieoczywisty i ma wiele za uszami i też za nim ciągnie się jakaś przeszłość. No i Wilk właśnie próbuje ją uratować, próbuje ją odnaleźć przede wszystkim, bo nie wiadomo, gdzie ona jest i też no, muszą zakończyć tą sprawę tak, żeby później nie ciągnęła się za nimi ta cała historia w jakiś zły sposób. Więc to jest taka książka pełna akcji, pełna niespodziewanych zwrotów, trochę humoru oczywiście. Jedna autorka kiedyś przeczytała tą książkę dwójkę, drugą, Zaplątaną w porwanie, bo też się wysyła do beta czytelników książkę, żeby sprawdzić, czy ona ma sens w ogóle. No i ta autorka stwierdziła, że jest to taka wersja hollywoodzka, że jakby ją puścić na duży ekran, to jest taka pełna właśnie takich fajnych zwrotów akcji i tam się cały czas coś dzieje. Więc to jest mocniejsza książka od jedynki. Moja ulubiona w ogóle, mam pięć napisanych książek, Zaplątana w porwanie jest moją ulubioną ze wszystkich pięciu książek.
Mhm. No ale ja tylko dodam pierwsze y, zdanie z recenzji. Kiedy gra toczy się o życie, nie ma miejsca na zasady.
No tu niestety będzie trzeba się zastanowić, jak uwolnić Magdę, żeby być w zgodzie ze sobą i jakie zasady złamać, bo niestety tutaj jest postać Marka, czyli tego takiego mojego przeciwieństwo Wilka. Ja uwielbiam tych dwóch facetów. Przeciwieństwo Wilka, czyli taki na wskroś dobry policjant. No i ten policjant tutaj będzie miał e, trudny orzech do zgryzienia, bo niestety te zasady będzie musiał niektóre zastanowić się, czy je złamać, czy pozostać wiernym sobie.
Mhm. E, kryminał, romans, czy, je, czy jakby nie, nie próbujesz szufladkować swoich powieści?
E, ja uważam, że jest to kryminał. Myślę, że tam, gdzie jest trup, to zawsze jest kryminał. Ale też ostatnio czytałam taką niezbyt przychylną opinię na Lubimy Czytać, że właśnie nie jest to ani kryminał, ani romans. Dlatego, że teraz kryminały się pisze bardzo brutalne, bardzo wulgarne. Tam jest mnóstwo krwi, jest, są gwałty, jest rozczłonkowywanie, jest nawet pożeranie zwłok i, i różne okropności, których ja na przykład niekoniecznie muszę lubić. Ja wychowywałam się na kryminałach Agaty Christie, Joanny Chmielewskiej, Nora Roberts jest moją ulubioną, chociaż ona też pisze romanse, więc moje kryminały też idą w tą stronę, że one są lżejsze. Dla czytelnika, który nie potrzebuje takich mocnych emocji, to moja Zaplątana jest idealna, bo jest tam odrobinę romansu, jest tam trochę kryminału, jest trochę akcji, trochę humoru, ale cały czas twierdzę, że jest to kryminał.
Mhm. E, ale powiedziałaś, że jest to powieść mocniejsza od y, pierwszej części.
Pierwszej części.
Co to znaczy?
Mhm. To znaczy, że ta może trochę miała więcej obyczaju, bo tutaj były um, wątek dziewczyn, gdzie one się właśnie, ci bohaterowie się poznawali, gdzie te dziewczyny też między sobą miały jakieś akcje. Druga część już nie musimy nawiązywać do ich znajomości, tylko tutaj cały czas dzieje się coś konkretnego. Cały czas się dzieje jakieś, jest jakieś niebezpieczeństwo, jest jakaś zagadka, którą trzeba rozwiązać, jest później próba uratowania Magdy i, i w ten sposób jest to mocniejsza część.
Mhm. Pierwsza część, jak się ją czyta, ja jak czytałam, to miałam poczucie, że czytam o Bogatyni, chociaż ta nazwa tam chyba nie padła, nie pamiętam, nie padła.
Nie, nie,
Natomiast znajome jakby opisy, tak? Czy tutaj w drugiej części też mamy znajome opisy i czy y, um, usytuowałaś y, Bogatynię w powieści?
nie. Druga część w ogóle rozgrywa się na, powiedzmy tak, na wyjeździe. Jest to miasto w mojej głowie, chociaż tam też nie ma tego miasta, w mojej głowie Krosno Odrzańskie, w którym kiedyś byłam i które lubię, to też jest małe miasteczko. Odra przepływa przez środek i jakoś tak gdzieś mi zapadło to miasteczko i umieściłam tam swoją historię, tak mniej więcej oczywiście, bo ja też nie pamiętam do końca tego miasteczka, ale staram się nie umieszczać na razie nazw. Jedna z książek, która czeka na swoją kolej, ma już konkretnie Bogatynia i tam są konkretne już punkty, które mamy w mieście.
Mhm.
Natomiast Zaplątana staram się, żeby tam nie było żadnej nazwy.
Mhm. Jak spotkałyśmy się ponad pół roku temu, rozmawiałyśmy o twojej książce pierwszej. Opowiadałaś o tym, że to była rzeczywiście droga przez mękę, lata, miesiące walki o, tą, o wydanie, o pierwszą, o pierwszą część.
Mhm.
No teraz wygląda na to, że poszło łatwo i szybko.
Może niełatwo, bo też mnóstwo pracy mnie to kosztuje i mnóstwo różnych zabiegów i pukania, i stukania, i walenia głową w mur, i, i dobijania się wszędzie. Nie jest to łatwe, ale udało mi się trafić na innego wydawcę, na człowieka, który sam jest autorem. On wydał ponad czterdzieści książek. Pisze książki historyczne, jest mistrzem w swoim fachu i, i pisze w języku polskim i też są one tłumaczone na język angielski. Więc jest to taki pan, który założył też swoje wydawnictwo. Autor, który miał marzenie założyć swoje wydawnictwo i wspierać też nowych autorów. On oczywiście nie zbiera wszystkiego, ale jeśli widzi potencjał, to daje temu szansę. I jemu się podoba właśnie ta moja walka, o moja determinacja o Zaplątaną. Przyjął Zaplątaną we wrześniu, drugiego września podpisaliśmy umowę. trzeciego września książka trafiła do redakcji, chyba siódmego do grafików. W październiku już miałam pierwszy tekst po redakcji, już widziałam też okładkę, więc praca z tym wydawcą to jest sama przyjemność. Tempo jest ekspresowe, w ciągu dwóch miesięcy książka została, w zasadzie przedwczoraj poszła chyba do druku, więc została wydrukowana. Wygląda przepięknie, bo ja widziałam na zdjęciach, jak wygląda w ogóle I czcionka, i marginesy, i, i papier, i format. Wszystko wygląda naprawdę elegancko, a, a wydawca to jest dla mnie marzenie. Także no, może nie było łatwo, ale w tej chwili jest fantastycznie. Fantastycznie się współpracuje z człowiekiem, któremu zależy, bo jemu zależy i na autorach, przede wszystkim na autorach.
Mhm.
On cały czas podkreśla to, że e, chciałby, żeby jego autorzy byli zadowoleni i zależy mu na książkach, no bo to jest jego dzieło, jego dziecko, jego wydawnictwo, więc jemu zależy, żeby te książki się sprzedawały, żeby szły do czytelników, żeby nam się wszystkim powodziło.
Mhm. Wydawnictwo Brda.
Brda, wydawnictwo Brda.
Druga książka, kolejna, trzecia właściwie będzie też w tym samym wydawnictwie, czy jeszcze nie ma takich planów i pomysłów?
E, tak, i to jest pierwszy moment, kiedy ja to zdradzam, e, że podpisałam umowę na trzecią książkę właśnie z tym samym wydawcą. Jest to książka zupełnie inna od Zaplątanej. Jest ona dojrzalsza, jest właśnie bardziej kryminalna chyba, bo tam jest zagadka, zagadka goni zagadkę, aż do samego, do ostatniego momentu. Jest ona też grubsza trochę, także tu jest taki rasowy kryminał, który właśnie zostanie wydany, no tak myślę, że na wiosnę.
Mhm. Kim jestem? To ten tytuł?
Tak, tak, kim jestem.
Opowiedz jeszcze jakby o całej tej otoczce, no bo tak, wiemy, że piątego grudnia, wiemy, że można książkę już w przedsprzedaży kupić, czyli właściwie sobie ją zamówić, tak, bo ona przyjdzie pewnie w okolicach tego piątego grudnia.
Mhm. Tak.
Co planujesz w Bogatyni? Jaki jest twój plan tutaj na lokalną promocję i na lokalne działania?
Znaczy, ja jestem otwarta na wszelkie propozycje, ale też już się nie spalam, tak jak przy okazji pierwszej części, gdzie no, nie wszędzie mnie chcieli, tak jakby powiem. Ale mam też dużo drzwi otwartych, więc to też będzie czas, kiedy będą święta, kiedy ludzie nie będą mieli czasu na jakieś spotkania, na jakieś wyjścia, kiedy będą za, zagonieni własnymi sprawami. Więc jeszcze tak konkretnie nie myślałam o spotkaniach autorskich, chociaż już wiem, że w dwóch miejscach na Jasnej Górze dziewczyny są bardzo chętne i, i wiem, że gdzieś tam pomiędzy tymi świętami będzie spotkanie. I właśnie wczoraj miałam na przykład przyjemność być w Zatoniu jako autor. Czytałam bajkę dzieciom, dzieci słuchały, jak wygląda praca pisarza i też w Zatoniu na pewno będzie jakieś spotkanie w grudniu, ale to, to wszystko jest w powijakach na razie, więc zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będę ogłaszać, kiedy te spotkania będą. Jestem otwarta na wszelkie propozycje, tam gdzie, tam gdzie mnie zechcą, tam pojadę, tam gdzie mnie nie zechcą, to już nie będę się wpychać na siłę.
Dopominać. Książki będą w Bogatyni? Planujesz tak, żeby były do kupienia?
Tak. Tak, planuję jeszcze bardzo fajną niespodziankę dla Bogatyni. Nie chcę o tym jeszcze mówić, ale na pewno książek będzie dużo w naszej księgarni. Też księgarnia bardzo ładnie ze mną współpracuje przez cały czas, nawet do tej pory, kiedy ktoś kupuje pierwszą część, to mogę śmiało zanieść do księgarni, podpisać i tam jest do odbioru, ona sobie leży u dziewczyn w wolnej chwili do odbioru. Także w księgarni na pewno będzie dużo książek.
Kiedy będą, to jeszcze powiem, czy one będą po premierze, czy będzie przed premierą. Szykuję fajną niespodziankę.
Mhm. Już tuż, tuż, za około miesiąc. Książka kosztuje około pięćdziesiąt złotych na stronie, niecałe pięćdziesiąt złotych, więc
Ona jest w ogóle grubsza, ta ma dwieście siedemdziesiąt chyba stron, tamta ma trzysta dziewięćdziesiąt osiem, więc ona to będzie taka już solidniejsza, konkretniejsza, chyba format też jest większy.
już nie na jeden wieczór, już na kilka raczej wieczór.
Ta książka została tak ściaśniona, żeby jak była też jak najtańsza, tak mi się wydaje, a w, w przypadku kolejnej już tutaj wydawca się postarał i nie zależy mu na tym, żeby była jak najtańsza, tylko żeby była jak najładniejsza, jak najlepsza.
Mhm. No masz ze sobą pierwszy, pierwszą powieść, natomiast ta druga no też przykuwa jakby estetycznie, bo i okładka jest taka tajemnicza bardzo, jest zupełnie inna, w innym klimacie, ale mm, tajemnicza.
Tak. Okładka została zrobiona przez profesjonalnych grafików. To był też mój pomysł. Na okładce widzimy jakieś takie odrapane pomieszczenie, materac, zabite okno deskami. I to też nawiązuje do fragmentu drugiej części, ta okładka. I też tam mi się bardzo podoba czcionka, że tam jest wszystko takie, jest widoczne bardzo nazwisko, jest widoczny ten napis Zaplątana, więc tutaj ja uwielbiam tę różę w pierwszej części, ale ta druga jest wykonana profesjonalnie i to też widać, nie, tą różnicę.
Mhm.
Bardzo mi się podoba ta okładka.
Ale jak ją zobaczyłam, to tak pomyślałam, kurde, znam to miejsce.
<laughs> Jedną z bogatyńskich.
Znam to, chyba, chyba tam byłam, chyba gdzieś, gdzieś to widziałam
<clears throat> Znaczy oby nie, bo to nie jest fajne <laughs> miejsce.
na okładce, ale to takie, no, tak jakoś przypomina jakieś znajome obrazy. Co, jakby co, czego cię nauczyła ta przygoda z pierwszą powieścią, z drugą? Jakie masz refleksje, jakie masz wnioski?
To, co mówię zawsze wszystkim, żeby się nie poddawać, bo znam całe mnóstwo autorów, którzy zaczęli, którzy coś tam wydali, to nie poszło tak, jak chcieli, no i przestali, przestali pisać, przestali walczyć o siebie, zniechęcili się. Też ta droga tej pierwszej Zaplątanej to była <laughs> droga przez mękę i, i ciągle były jakieś problemy i do tej pory jak mam kontakt z tamtym wydawcą, to, to zazwyczaj jest jakiś tam problem. I to jest to, że ja cały czas, całe te trzy lata, bo to od trzech lat walczę o, o siebie, przez trzy lata pisałam, więc ja w tej chwili mam na koncie pięć gotowych napisanych książek, które tylko czekają na wydanie. Mam jakiś tam zapas, w tej chwili mam fantastycznego wydawcę, mogę z nim iść dalej tą drogą. On mnie wesprze, ja jemu ufam, że też wykona to najlepiej, jak potrafi. No i mogę sobie teraz w tej chwili spokojnie pisać, więc ja już nie zajmuję się tym, żeby dostać się gdzieś do wydawcy, żeby gdzieś zaistnieć, tylko Mogę się skupić na pisaniu. To, co mnie też nauczyła ta droga, właśnie żeby niekoniecznie się pchać tam, gdzie mnie nie chcą. To jest to, że człowiek musi się promować i musi walczyć o siebie, ale już w tej chwili na spokojnie.
Mhm. Napis- po- powiedziałaś przed chwilą, że masz napisanych pięć książek. Czy twój wydawca o tym wie?
Tak. <laughs>
<laughs> I co on na to? Trzecia będzie, tak?
e,
Y, powiedziałaś, że na wiosnę zaplanowana jest premiera trzeciej. Co z pozostałymi?
tak, zupełnie osobnej od Zaplątanej. To jest jednotomowy kryminał. Kolejna jest Zaplątana w rodzinne tajemnice i też zależy od tego, jeśli druga część Zaplątanej się sprzeda dobrze, no to idziemy dalej. Jeśli druga część nie chwyci, to już nie ma sensu później o nią walczyć, bo nie będzie po prostu dla kogo jej pisać i sprzedawać. Ja jestem dobrej myśli. Zaplątana jest fajna, Zaplątana ma swojego czytelnika i znajdzie swojego czytelnika i też zależy nam na tym, żeby wyjść jak najbardziej poza Bogatynię. Tu jest mój główny odbiorca, ale chcemy wyjść jak najdalej. Więc kolejna, e, jeśli wszystko będzie dobrze, to podejrzewam jesienią wyjdzie Zaplątana w rodzinne tajemnice. Kolejna jest Martwy temat. Martwy temat tak naprawdę on się dostał w czerwcu do giganta, do ogromnego wydawcy, który przedstawił mi umowę, z którym podałam wszystkie dane, z którym miałam podpisać umowę i, i zamilkł. Więc ja w tej chwili nie podpiszę z nim umowy, a idę dalej z, z wydawcą, który zależy, z Brdą. Mój wydawca o tym wie i myślę, że dwa tysiące dwudziesty siódmy rok do przodu jestem, e, Martwy temat zostanie już wydany. To jest bardzo mroczny kryminał, właśnie on jest w Bogatyni osadzony.
Z lokalną dziennikarką, o ile dobrze pamiętam.
Tak, <laughs> z lokalną dziennikarką, Adą.
<laughs>
No i takie mam plany. No i jeszcze w, w ogóle jeszcze a propos planów, to cały czas jeszcze nie wiem, czy wiemy, ale cały czas piszę do takiego portalu, który się nazywa Toster Pandory. Od jakiegoś czasu co miesiąc ukazuje się artykuł około literacki. Są to takie tematy. W zeszłym, w październiku był temat na temat czytelnictwa w Polsce, teraz będzie temat, dlaczego kochamy kryminały i zbrodnie, więc tak to wygląda.
Mhm. Pozostajesz wierna właśnie tym, tym jakby dwóm gatunkom, kryminał i romans. W ty, na tym się skupiasz, nie, nie szukasz, nie, nie chcesz jakby eksperymentować.
Tak, tak. Ja lubię czytać takie książki, lubię czytać dobry kryminał z wątkiem romantycznym, bo ja też nie jestem fanką romansów samych w sobie, ale lubię, jak gdzieś tam się pojawia trochę ten wątek romantyczny i w Zaplątanej on jest większy, natomiast Kim jestem, Martwy temat to już jest tak skrócone do powiedzmy minimum. Tam najważniejsza jest zbrodnia i, i bohater i dojście do tego, kto tam w jaki sposób zawinił.
Mhm. No dobrze, proszę Państwa, to jeszcze raz, piątego grudnia premiera. Czekamy na informacje o spotkaniach autorskich w Bogatyni w okolicy świąt. Święta się zbliżają, dobrze mieć prezent już wcześniej.
Tak.
<laughs> Czy, czy pierwsza powieść jest nadal do kupienia?
Tak, ona jest w księgarniach internetowych, tam się wpisze tytuł, to wyskakują albo Ceneo, albo Lubimy Czytać, tam jest wykaz księgarni, w których można ją kupić też w różnych cenach, bo księgarnie mogą sobie operować różnymi cenami. Ja też staram się cały czas mieć zapas, żeby od wydawcy zakupić jak, jakąś tam ilość egzemplarzy u siebie w domu i mieć dla czytelniczek tutaj na miejscu, ale też wysyłam sporo. Wczoraj na przykład jedna czytelniczka, której syn był na tym spotkaniu dzieci z autorami, była pod takim wrażeniem, bo, bo młody przyszedł do domu i godzinę opowiadał o tym spotkaniu i później coś tam sobie jeszcze pisał. Była tak, pod takim wrażeniem, że w ogóle przypomniała sobie o Zaplątanej, kupiła egzemplarz dla siebie, dla dwóch swoich przyjaciółek. Więc ja dzisiaj mam go podpisany i już zanoszę do księgarni, więc cały czas na miejscu jest książka do kupienia ode mnie z autografem, mogę wysłać, a jeśli ktoś jest nie z Bogatyni, czy jeśli ktoś nie chce, nie potrzebuje autografu, autografu, to może sobie kupić z księgarni online, internetowej.
Mhm. No dobrze, to po, w takim razie polecamy, polecamy z, ta, z tym większą siłą, że jest to lokalna pisarka, bogatynianka, więc warto wspierać lokalną twórczość.
Warto.
<laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja też.